Jest branie. Siedzi ryba, udało się nawet nagrać branie, patrzcie. Jest tam. I ja już wiem, że jest to lin, bo już wystarczająco mocno wygięta wędka jest. Hej, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj będę... Dzisiaj teraz przyjechałem w ogóle na zwiat, na taki staw linowy, łowisko linowe. Jest to dość spore łowisko, tylko, tylko bardzo mocno porośnięte, bo na pewno w około trzydziestu do czterdziestu procent są wyspy i jest dużo krzaków, różnego rodzaju roślinności. No i dzisiaj przyjechałem sobie zrobić zwiat, przejść się naokoło, zobaczyć, co się dzieje, jak wygląda sytuacja, a jutro z samego rana przyjadę z wędkami już tak wiecie, typowo na ryby. I jest to taka bagienno, dziko opuszczona woda, bardzo stara woda, takie no bagnisko trochę, taki dołek, duży dołek z kilkoma wyspami. Tak prezentuje się woda, takie tajemnicze bagno, tu jest pierwsza część zbiornika i tam dalej jest taka druga część zbiornika, to jest wszystko połączone, a tutaj na środku są wyspy, jedna wyspa i tam dalej druga wyspa, tam na końcu pełno zielska, w którym na pewno lin jest. Z tego miejsca złowiłem swojego jednego z największych linów, pięćdziesiąt centymetrów, a to było kilka lat temu. Dalej z tamtego miejsca za wyspami też łowiłem takie po czterdzieści parę centymetrów liny, dosłownie kilka lat temu. Więc jutro albo będę siedział w tym miejscu, gdzie teraz sobie jestem i będę rzucał pod tą kępkę trzcin, ewentualnie tutaj pod wyspę, albo pójdę w woderach tam i będę rzucał pod trzciny. Ale to się w sumie jutro rano okaże. Teraz sobie chodzę naokoło, oglądam i oceniam sytuację, jak jutro łowić, jak się jutro nastawić. W domu sobie potem wrócę, zrobię sobie taką analizę, przejrzę poprzednie filmy z tego łowiska oraz na pewno trochę lektur poczytam, mianowicie wiadomości wędkarskie, wędkarski świat. E, poczytam sobie o wczesnym łowieniu linów, aby tą wiedzę pogłębić, zagłębić. No i może jakieś nowe patenty, sposoby mi wpadną na łowie-, złowienie wielkiego lina. Delikatnie wieje wiatr i możecie mnie, mnie ciężko zrozumieć, ale mam nadzieję, że będzie słychać. Tak czy owak, patrzcie, tutaj przy brzegu są te trzciny, te zielsko i opcje mamy dwie. Albo te zielsko grabiami wyjmujemy, ale narobimy dużo hałasu i dużo roboty. Opcja numer dwa, założyć wodery, wyjść tutaj, tutaj sobie stać i rzucać wędkę tutaj, w takie zakole. Tam widzicie piękna miejscówka, tam na pewno musi być lin. Ewentualnie po prawej stronie mamy opadające drzewa, wychodzące drzewa, krzaki z wody, tam też musi być lin, lin, bo tam jest pożywienie dla niego. Oraz kępkę taką.
Ewentualnie gdzieś daleko rzucać pod tamten pas yy, zielska, więc prawdopodobnie jutro wezmę sobie wodery, wejdę tutaj i w tym miejscu będę stał, przywiążę do siebie sznurkiem wiadra z zanętą oraz z akcesoriami. Podbierak oczywiście do siebie dowiążę sznurkiem, by mi nie odpłynął i tutaj będę stał i tam będę łowił. Taki będzie chyba wstępny plan na jutro. Teraz to łowisko, patrzcie, jak wygląda z innej strony. Pełno drzew, ziela, korzeni, płycizna, jakieś trawy podwodna. To jest takie typowo miejscówka linowa, jest też tutaj szczupak, wzdręga, płoci i okoń oraz karaś. Przynajmniej te ryby tutaj łowiłem. No prawdopodobnie będziemy stać tam i rzucać tutaj, bo tutaj to wątpię, że w woderach przejdę. Nałożyłem sobie wodery i sprawdzam miejscówki, gdzie jaka jest głębokość, czy będzie mi się optymalnie łowiło. Mam ten dzień dzisiaj wolny, więc sobie przygotowuję miejscówkę. Tutaj macie cały pas trzciny. Pod spodem są korzenie, więc to są to zaczepy, a holowanie ryby stąd dotąd niezbyt komfortowe będzie, bo w każdej chwili ona może się wplątać. Ktoś może powiedzieć, podbierak sobie wejść dłuższy. Wiecie, tak podbierakiem wystawiać do tej trzciny może się uda, może się nie uda. Lepszym sposobem wydaje mi się, że będzie przejście w optymalne miejsce tutaj i siedzenie w woderach. Czyli te trzciny mam tylko jedynie tak z boku, a przed sobą normalnie podbieraczek, wędeczka i taka jazda. Na razie patrzę, jaka jest głębokość. No chyba będzie dobrze. O kurde, tutaj już głębiej jest. No dobra. Może, może nie utopię się. Ja będę rzucał, ewentualnie tam. No, dobra. Hej, witajcie w kolejnym filmie. W sumie przywitanie już było. Będziemy się nastawiać dzisiaj tylko na lina. Cel to sam lin, innych ryb nie będziemy pokazywać, a być może, że inne ryby wpadną typu wzdręga, płoć, okoń, karaś, bo te ryby tutaj występują. Dzisiaj takie nietypowe wędkarstwo, w pełni na dziko, bo jest to dzika woda, to nie jest komercja, ani też nie jest P Z W. Dziki, opuszczony, taki fajny, dość spory staw. Widzę, ryba żeruje, bo co chwila pojawiają się bąbelki na wodzie. Często jest to oznaka lina, ale nie zawsze.
Dzisiaj będę łowił w woderach. Tutaj przede mną jest pas trzcin, zielska. Ja za te ziele sobie wyjdę i tam będę łowił. Dziewczyna będzie mnie nagrywać. No i jak dzisiaj będzie wyglądało moje wędkowanie. Najpierw powiem o taktyce, technice, bo e, czegoś takiego jeszcze na moim kanale akurat nie było. Tej metody przynajmniej na moim kanale nie było. Będę łowił na, jest to chyba spławik firmy Trapper, ale mogę się mylić. Jest to spławik e, typu, można powiedzieć, że wagler z dociążeniem własnym. Ja zaraz to dociążenie zmniejszę, bo jest tutaj będzie za dużo, za dużo, za dużo ona będzie. Wczoraj zrobiłem taki trening. I już teraz mniej więcej wiem, kiedy spławik stoi, kiedy nie, jak z tym dociążeniem to tutaj jest. On jest zablokowany dwoma stoperkami i bardzo malusieńkie ciężarki, ale te ciężarki nie są konieczne. Jest to spławik dość lekki, fajnie lata, ma własny koszyczek, do którego damy zanętę. I odnośnie zanęty użyję dzisiaj e, metod miksu ślimak ochotka, bo jest to, e, jest to przysmak linów. Są tutaj e, odrobiny suszonych ślimaków, mączki ze ślimaków, jak i też wyciąg z ochotki. E, dalej, to też troszkę zanęty linkary, to zanęta potrafi troszkę fajnie smużyć, ale trochę lekko to smużenie jest jej potrzebne. I, e, i na razie tyle. Moja zanęta jest e, gotowa, bardzo fajnie się lepi, idealnie się lepi. E, mamy w ogóle wczesną wiosnę, bo jest prawie że połowa e, kwietnia, ale ta wiosna jest przesunięta. Dodam stymulatora brań, aby pobudzić ryby do żerowania, bo woda jest chłodna, to fajnie działa, bo fajnie pobudza ryby do żerowania. Ostatnio stymulator brań jest troszkę gęściejszy niż wcześniej, ale to nie przeszkadza. Oraz dodam też trochę wzmacniacza smaku i zapachu. E, niedużo dawkowanie, to jest około między dziesięć a trzydzieści mililitrów na kilogram e, mieszanki. No i też trochę dodam żarcie dla ryb, aby ta ryba e, mogła coś tam szukać. Nieduża ilość e, białych robaków, które niektóre są, niektóre z nich są przefarbowane. I tak się prezentuje moja mieszanka na e, dzisiejsze liny. Używam wędki, która jest do przeznaczenia feederowego, ale mi się ją fajnie, fajnie się łowi na spławik. Wędka ma trzy trzydzieści, więc dość długa jest jak dla moje wędkowanie. Żyłeczkę mam tutaj cienką zero osiemnaście, ale to z tego względu mam cienką żyłkę, że po prostu z woderów będę łowił, jak jestem w woderach, to mam większą kontrolę nad rybą. I e, te spławiki są wykręcane, zaraz to zresztą zobaczycie. Ja obciążenie zlikwiduję prawie do zera. Tutaj mamy takie jakby śrubeczki. Jedna, ale to ja zostawiam. Druga. Zlikwiduję obciążenie z tego względu, że będę zanętą obklejał e, ten nasz koszyczek na spławiku. Więc to jest zredukowane, no ręce mam w zanęcie, więc musicie wybaczyć. I e, w ten sposób będę łowił. Grunt, na którym będę łowił, będzie wahał między siedemdziesiąt centymetrów a metr, bo nie jest to jakaś mega głęboka woda. E, dalej na hak numer osiem, dziesięć, coś takiego. Założę na sam początek dwa czerwone robaki, bo według mnie jest to najlepsza przynęta na lina, najskuteczniejsza.
Jeżeli będą mi mocno brały wzdręgi, okonie, no to na pewno będę kombinował. Mam z sobą jeszcze białe robaki, mam slejbajce, możliwe, że gdzieś tam kukurydza jeszcze jest. Dwa takie wiszące robaki, w ogóle wiszący robak fajnie prowokuje lina. E, dalej, zanęta, oblepiamy ten nasz e, koszyczek. Mm, to nie jest wcale takie łatwe, wymaga wprawy trochę. I e, mamy fajnie oblepiony koszyczek, no zanęta fajnie się lepi, mamy dodanie method mix, a method mixy bardzo fajnie się lepią. Jest to jakieś tam pojedyncze robaki. Tak to się no, prezentuje, jeszcze tutaj lekko dolepię. Momencik. Dobra, tak to się prezentuje, zarzucamy to, to będzie pracowało w wodzie i mam nadzieję, że przyniesie ryby. Jak widzicie, wiadra są przywiązane do mnie, bo jak wspominałem, będę łowił w woderach. Taki szałas, taki hałas, jak ja teraz wchodzę, nie powinien wypłoszyć ryb, tym, które tam są, nie wiem, dwadzieścia metrów ode mnie. Więc yy, wchodzimy do wody, kładziemy wiadra, wiadra są pływające, no jedynie sobie podbierak położę tutaj w krzakach. Dobra. I patrzcie. E, jestem w tej wodzie, wszystko mam co chcę pod ręką. Będę łowił w tamtym oczku, więc e, przechodzimy do zarzucenia wędki. Tak jak wspominałem, tutaj wszystko mam linką przywiązane. Mam jedno wiadro z akcesoriami potrzebnymi, z robakami, ciężarkami, haczykami. Drugie wiadro jest z zanętą. Tutaj mam wędkę i sobie siedzę w wodzie. Buszuję, jestem wodnikiem, szuwarkiem, no i co? I wędka zarzucona tam, taki pas naokoło, trzciny są różne. Źdiersko, ja mam takie oczko i w tym oczku e, łowię. Jak tutaj jestem, a tam są ryby piętnaście metrów ode mnie, no to to nie powinno ich spłoszyć. Dobra, patrzcie, to jest wędkowanie. Tak się wędkuje. Odcięci od brzegu. O, spławik jakiś znalazłem, ale jaja. E, no, tak to wygląda w woderach. Łowienie linów to jest wędkowanie na dzikości, na pełnej dzikości w woderach, w wodzie.
Jest branie. Mamy branie. Jest branie, patrzcie, mamy branie, nie mówiliście, że nie nagrywam brań. Jedzie, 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 dobra, przycinamy. Siedzi ryba, udało się nawet nagrać branie, patrzcie. Jest tam. Ja już wiem, że jest to lin, bo już wystarczająco mocno wygięta wędka. Kołowrotek lekko się przyciął, bo wpadł do wody. Jest ładny. Ryba. Siedzi ryba, udało się nawet nagrać branie, patrzcie. Jest tam, bo wpadł do wody. Jest ładny lin, patrzcie na to. Ale chodzi, patrzcie, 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 patrzcie. Jest piękny, zielony przyjaciel, jaki waleczny. Lin, patrzcie na to. Ale chodzi, patrzcie, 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 patrzcie. Jest piękny, zielony przyjaciel, jaki waleczny. Liny są mega waleczne. Walą tym ogonem. Liny są mega waleczne. Walą tym ogonem. Ale fajny. Jest taki lin. Dobra, robimy e, podbieranie. Patrzcie, siedzi w podbieraku. Nagrałaś? Super. Jest e, taki, około trzydziestu paru, czterdziestu centymetrów. Taki linek możesz to przybliż i nagraj go. Masz? No, e, taki lin, patrzcie. Lekko wziął. Czerwone robaczki są widoczne. Udało się nagrać branie. Taki e, fajne oczka ma. Dobra, ja go wypuszczam. Nagrywaj, nagrywaj tam. Więc jeden zero dla mnie. Taki lin leci e, rzecz jasna do wody. Leć, rośnij. Poszedł. Tak jak wspominałem, wędkę położyłem do wody. Pewnie to szkodzi dla kołowrotka, bo nie powinno się sprzętu kłaść do wody, no ale trudno. Wojna wymaga ofiar. A tutaj mamy wojnę linową. Gdzieś coś tutaj mi się zaplątało, dlatego ja nie lubię długich wędek, bo mi się często plączą. Dla mnie trzy trzydzieści to już jest minimalnie przydługa. Czekajcie, taki pusty rzut oddam kontrolny. Dobra, kołowrotek działa, działa. Ale woda się do niego dostała. No jest taki mój stawek linowy, w którym jestem pewny tych linów, można powiedzieć. E, dobra, e, haczyk jest, wszystko jest. Jest e, grunt około siedemdziesiąt centymetrów i patrzcie, jak ja sobie radzę. E, mam przywiązane tutaj na lince dwa wiaderka, w jednym jest sprzęt, akcesoria, e, telefon między innymi, trochę ryzykowna sprawa. A w drugim wiaderku jest zanęta, telefon do nagrywania między innymi brania, ale te brania jest ciężko nagrać, bo gdzieś pod ostatnim filmem mi się ktoś tam czepiał, że brań nie nagrywam. Ciężko jest nagrać brania nad wodą, nad dziką wodą jest jeszcze ciężej, na komercji, gdzie się spodziewasz tych karpi cały czas, to łatwo jest nagrać, bo aż tak ci mega mocno na rybach nie zależy. Jak masz branie, to, to możesz to nagrać. A na dzikiej wodzie, jak ja tutaj jestem, to pierwsze co, jak mam branie, to ja zacinam, a nie myślę o włączeniu kamery.
Dobra, e, troszkę zanęty. E, dajemy na nasz ten koszyczek i rzucamy dalej w te same miejsce. Był ładny linek, czterdzieści centymetrów. No ja łowiłem tej większe liny, ale ten też e, był niczego sobie. Dobra, i rzut. Aj. No i mamy... Dobra, udało się ściągnąć. Myślałem, że będzie ziele. Dobra. I jak niektórzy pewnie zauważyli, w ostatnich filmach są wyłączone komentarze. No i teraz w sumie może opowiem, dlaczego te komentarze są wyłączone, chociaż ja czasami to już wspominałem w niektórych filmach, między innymi rok temu. Ogólnie osiemdziesiąt procent komentarzy w filmach wędkarskich nic ciekawego nie wnosi. I są to komentarze typu pierwszy, drugi, trzeci, czyli wiecie, ludzie ścigają się, kto pierwszy napisze komentarz, ewentualnie napisze o fajne ryby czy coś takiego, czyli no komentarze, które za bardzo nic nie wnoszą. Komentarze na wędkarskim YouTube są na niskim poziomie. I z tymi komentarzami jest często, że tam tylko ludzie się wykłócają, przezywają, wyzywają. Jak ja czasami nie wiem, jaka to jest ryba, jak złowię jakąś tam rybę, nie wiem, jaka to jest ryba, napiszę was, jaka to jest ryba, to ja dostaję dziesięć różnych propozycji i ludzie między sobą się kłócą, jaka to jest ryba. Więc no sami widzicie, że te komentarze są na niskim poziomie. Dalej, w tych komentarzach często jest taki burdel. Wiecie, nikt tego komuś na żywo nie mówi nad wodą, tylko w komentarzach każdy jest znawcą, w internecie wiadomo, każdy jest znawcą. No i na przykład często jest tak, że niektórzy, jak ja na przykład wypuszczę karpia, to niektórzy to zachwalają, że wypuszczam ryby, ale są też tacy, którzy narzekają, że wypuszczam ryby. I się na przykład z tego śmieją. I na przykład y, atakują, wyzywają za to, że wypuszczę karpia, bo według nich karp jest y, obcą rybą i nie powinno być karpi y, w Polsce. Wiele razy z czymś takim się spotykałem. Dalej też nie chce mi się słuchać tego bidolenia o komercjach, że ryby z komercji się nie liczą. Wiecie, w Anglii, w Niemczech, w Holandii, w innych krajach nie ma w ogóle nawet tematu tego, że ryba z łowiska specjalnego się nie liczy, tylko w Polsce coś takiego jest. I wiecie, z jednej strony jest narzekanie na P Z W, a z drugiej strony koło wzajemnej adoracji ubóstwiającej P Z W zalicza tylko do swoich rekordów ryby z P Z W. No to jest wielki jeden nonsens. I jak, no, wiecie, te osoby, które narzekają na P Z W, że P Z W jest do dupy, że powinno być zlikwidowane P Z W, no to potem tylko wychwalają ryby z P Z W i piszą, że z komercji się nie liczy, liczy się tylko z P Z W. Więc no to jest nonsens, to jest takie wzajemne koło adoracji P Z W. Może są to osoby, których nie stać na łowienie na komercji, nie wiem nawet. Niektórzy może tam sugerowali, że hejt przeszkadza. Nie, hejt nie przeszkadza, ani krytyka nie przeszkadza, bo ja dziesięć lat, jedenaście lat nagrywam filmy na YouTube, więc jeżeli by mi hejt, krytyka przeszkadzały, to bym jedenaście lat na YouTubie nie nagrywał. To jest raz. Druga sprawa, hejt, krytyka stanowi około pięć do sześciu procent komentarzy i ocen. Tu wam teraz się wyświetlają moje oceny procentowo, jak wyglądają. Chodzi tutaj o łapki w górę i łapki w dół. No wiadomo, ktoś daje łapkę w dół, to zazwyczaj pisze negatywny komentarz. A jak ktoś da łapkę w górę, to jest zadowolony z filmu. No i u mnie jest to dziewięćdziesiąt, średnio dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu procent ludzi, dla, dla dziewięćdziesięciu pięciu do sześciu procent oglądających film, film się podoba. E, krytyka, hejt i mm, procent ludzi, którym te moje filmy się nie podobają, stanowi pięć do sześciu procent. Tu wam to się wyświetla procentowo, jak to wygląda, ile jaki film ma procent łapek w górę i łapek w dół.
No, a te wiecie, takie, takie te negatywne, hejtujące, wyzywające często komentarze po prostu psują mi humor i samopoczucie na te trzydzieści minut, a po co mam w ciągu dnia mieć na trzydzieści minut zepsute samopoczucie czy humor? Jak lepiej nie mieć tego zepsutego samopoczucia humoru. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o, e, o możliwość, o brak możliwości komentowania. Ja to komentarze może kiedyś włączę, zobaczę jeszcze. W tamtym roku też chyba z sześć filmów miało wyłączone komentarze, ale potem nie wytrzymałem, tak mi się chciało czytać, co wy tam piszecie, że włączyłem te komentarze. Teraz też z pięć sześć filmów ma wyłączone komentarze. Jeżeli no moja ciekawość mm, waszego zdania wzrośnie bardzo do góry, no to pewnie te komentarze będą znowu włączone. Na razie wyłączamy, mam nadzieję, że w następnych filmach też będą wyłączone. Oła! Gęsi. Zaplątało się, czasami tak się zdarza. Uroki. A nie, nie zaplątało się, tylko po prostu podczas rzutu grunt mi opadł. Ten stoper cały opadł. Dobra, dwa robaki są. Ja za każdym rzutem nie napycham zanęty, bo tam jeszcze takie resztki widzę są. Dopóki cała zanęta mi nie wypadnie, to nie napycham. I tam jest takie oczko, z którego właśnie liczę na liny. Naokoło pełno zielska, tam było właśnie nęcone. Znam już trochę tych miejscówek linowych w tym łowisku, bo na te łowisko jeżdżę od dobrych sześciu siedmiu lat. Więc no poznałem to łowisko, trochę się go nauczyłem, trochę je znam. No i takie wędkowanie jest ciężkim wędkowaniem, na pewno sprzęt tutaj dostaje po dupie, bo leży w wodzie, ale u mnie to jest standard. Ja jakoś specjalnie o sprzęt mega mocno nie dbam. U mnie ten sprzęt co chwilę się wymienia. To co jest mocniejsze, to wiadomo, służy dłużej. To co jest tańsze, służy krócej. No i na przykład dlatego nie kupuję mega drogiego sprzętu. Czasami mam jakąś tam droższą wędkę, bo mam współpracę z różnymi firmami, czy droższy kołowrotek, ale nigdy nie zauważyłem, aby ten droższy sprzęt był znacznie lepszy, czy tam wytrzymalszy. Eee, no. Dobra, przygotowuję trzy nieduże kulki zanęty. Widać na nich kukurydzę, która też jest przysmakiem lina. Zanęta lin karaś nasza zawiera kukurydzę. I musimy donęcić. Udało się na razie złowić dwa liny. I no i tyle. Jeden spadł podczas holu, właśnie ciekawe jaki był. Nie wiadomo, liczę na takiego pięćdziesiątkę, bo przydałoby się złowić taką pięćdziesiątkę. Mam kilka pięćdziesiątek stąd, chyba dwie albo trzy. Równe pięćdziesiąt centymetrów. Dobra, trzy nieduże kulki i one lecą e, do zanęty. Do zanęty, wróć, do spławika. No i nagle sam spławik. Jak trafię w spławik.
No na razie brania się skończyły. Możliwe, że te ryby są przepłoszone. Yy, albo po prostu taki okres, że te ryby przestały brać. Najwięcej brań linów ja zaobserwowałem między godziną piątą, czwartą rano, wróć, czwartą a siódmą. Yy, potem jakoś tak kurde mają w południe około dziesiątej, jedenastej taki okres brań. No i między siedemnastą a dwudziestą drugą. Lin jest rybą, która bierze całe, całą dobę, bo i w nocy o drugiej w nocy, o pierwszej w nocy też yy, wielokrotnie łowiliśmy ryby. Najmniej chyba tych linów złowiłem w południe, czyli godzina dwunasta, trzynasta. Lin chyba nie przepada za mocnym słońcem, przynajmniej tak zauważyłem, bo dużo z nich złowiłem w pochmurną pogodę, albo tak, że po prostu cień jeszcze był w tym danym miejscu. Tak jak wali te słońce po wodzie, no to jakoś mega dużo tych linów nie złowiłem zaraz, bo mam za mały grunt. Było branie, skubało przynajmniej przez chwilę. Często jest tak, że lin sobie skubie, a dopiero potem odjedzie. Patrzcie, jest branie. Patrzcie, skubie, ale możliwe, że to wzdręga. W ogóle miałem kilka płoci wzdręgi i jednego okonia, ale tej drobnicy nawet nie nagrywamy, bo skupiamy się na linach. E, był lin, ale niestety spadł. Chwilkę powalczył, ale musiał się słabo zahaczyć, no i niestety wypadł. Na razie jeden złowiony, jeden spadł, jakieś tam wzdręgi, płocie i okonie. Jest branie, patrzcie, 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 patrzcie. Skubię tam co chwila, ale no kurde, jak ja nagrywam, to samo przestaje jechać.
No.
Patrzcie, branie, dobra, zaczynamy, nie ma na co czekać. Ryba. Jest kolejny lin, ale ten jest chyba mniejszy. A gdzie ja mam podbierak?
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie jest. Dobra, widzę podbierak. Wylatuje z wędki. Jest kolejny lin, patrzcie, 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 jak fajnie. Ale fajnie tutaj widać pod wodą. Jest kolejny, a podbierak mój wpadł do wody. Ja nawet nie zauważyłem kiedy. Dobra, mam podbierak. Dobra, mam podbierak. E, lin tam walczy, wędka to jest mniejszy, o wiele mniejszy. Jest e, mniejszy, o wiele mniejszy. Drugi linek. Dobra, e, ja go tutaj w krzakach wezmę. Wędka do wody. I mamy drugiego e, takiego lina. Ten jest jaśniejszy chyba troszkę od tamtego, przynajmniej tak mi się wydaje. Jest drugi. Dobra. Dobra. Odhaczamy e, taki linosław. Oczywiście idzie do wody. Jak żeby inaczej. Odhaczamy e, taki linosław. Oczywiście idzie do wody. Jak żeby inaczej. Dobra, robaki są, wszystko jest, wędka cała zamoczona. E, zarzucamy.
Dobra. W ogóle to patrzcie, jak to fajnie się ulatnia, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne. Z tego spływika sobie tak przy brzegu dałem, aby sprawdzić, jak to wygląda. I bardzo ładnie ta zanęta się uwalnia. Na pewno tutaj jeszcze wiele razy przyjadę w tym roku na ryby. W ogóle mam zamiar poświęcić trochę czasu na łowienie tutaj. Z tej wody było wiele filmów. Między innymi był kiedyś filmik stąd z mikrojiga i na pewno tutaj przyjadę na mikrojiga e, spróbować złowić lina. Już kiedyś lina na mikrojiga złowiłem taki mini, mini spinning, to taki naj, najdelikatniejsza forma spinningu z żyłeczką zero przecinek dziesięć milimetra i póki jeszcze tego ziela tutaj nie, nie ma, bo tutaj jest dużo moczarki ogólnie. No to na dniach mam nadzieję, że przyjadę e, na mikrojiga e, wzdręgi. To jest dużo wzdręg, wzdręgi spróbować połowić. Może jakiś okoń wpadnie kiedyś, tutaj szczupaka na mikrojiga złowiłem. Więc to na pewno, no i na pewno tutaj będę przyjechał, przyjeżdżał ze spławikiem czy z, lekkim, z lekkimi federami. Na płocie wzdręgi, może jakiś karaś czy na liny. Takie dzikie wody raz na jakiś czas będą się przewijać e, na filmach. Na pewno P Z W w tym roku będzie mało, bo karty wędkarskie nie opłacałem, więc jedynie zezwolenia jednodniowe. Ale będą pojawiały się e, dzikie wody. No i oczywiście wiadomo, komercja, bo na komercjach jest najłatwiej o ryby i jest dużo emocji, bo, bo te duże ryby się holuje. Odnośnie e, zanęt, przynęt na lina i sprzętu, tak na szybkości, bo to do tego, czego nie powiedziałem, to wspomnę, ale te informacje pewnie znajdziecie w innych filmach. I odnośnie żerowania lina, lina pierwsze takie żery zaczyna w marcu, a kończy w październiku, ale najlepiej bierze między majem a sierpniem. Ja najwięcej linów złowiłem w czerwcu, kiedy on ma tarło. Przed tarłem, czy tam po tarle, czy w czasie tarła, bo w ogóle lin ma tarło w czerwcu i w czerwcu najlepiej bierze. Tylko ja nie wiem, czy to jest przed tarłem, czy po tarle, czy w czasie tarła, tego, tego nie zbadałem. Dalej, liny niektórzy łowią zimą. Zdarza się, że liny potrafią regularnie brać normalnie pod lodem. Ja sam jednego złowiłem i znam, znam łowiska w okolicy, gdzie te liny są regularnie, normalnie łowione zimą. Tylko wiadomo, on słabiej bierze tu zimą. Dalej, odnośnie zapachów zanęt, no to dobrym zapachem jest marcepan. Też dobrym zapachem jest ochotka. Robactwo zanęty mamy między innymi w ofercie. Czy miód jest fajnym zapachem, a odnośnie przynęt, no to numerem jeden według mnie jest kukurydza i czerwony robak, ale ta przynęta za bardzo nie pozwala selekcjonować ryb, więc e, nasza wędkarska branża poszła do przodu, no i, i są różne specjalne e, waftersy, e, larwy, dumbbellsy na to. Ja tu między innymi mam z sobą e, takie larwy robactwo, jest to mieszanka białego robaka, czerwonego robaka i ochotki, jest to dziesięć milimetrów, pozwala nam tu uniknąć małych ryb. E, dobrze mi się spisywał dumbbells miód, który wam tutaj się może wyświetla. Bardzo dużo linów na to złowiłem. Tutaj może niektórzy e, czasami widzę, mają pretensje, że reklamuję swój towar. No wiecie, to jest mój, e, to jest, to jest moje źródło utrzymania się, więc wiadomo, że będę swój towar reklamował, a nie inny. Ale to nie jest tak, że ja tylko cały czas łowię na dumbbellsy, czy pokazuję ryby złowione na dumbbellsy, czy larwy, bo jak teraz widzieliście, ja dwa liny złowiłem na e, czerwone robaki.
Ogólnie nie wiem, czy widać, na łowisku jest pełno śmieci, bo jest to dzikie łowisko. Tam pod ostatnim filmem ktoś mi tutaj narzekał, że ja nie posprzątałem. W ogóle niektórzy mnie nawet wyzywali, że ja nie posprzątałem. Ja po kimś sprzątać nie będę, po sobie sprzątam. Czasami po kimś posprzątam. Na tym łowisku był kiedyś nagrywany e, filmik ze sprzątania łowiska, ale to nie jest tak, że ja jadę sobie na ryby, tylko po to, aby sprzątać e, po kimś śmieci. Za tydzień te śmieci znowu będą. No, ktoś tak lubi sprzątać i tutaj mi narzeka, aby sprzątać po kimś, no to mogę podać adres, to sobie tutaj można przyjechać posprzątać. Między innymi dlatego też wyłączam komentarze, bo ludzie takie głupoty piszą, nie chce mi się tego czytać, to mi psuje humor na te dwadzieścia trzydzieści minut. A po co mieć zepsuty humor i samopoczucie przez jakichś tam anonimów z internetu, którzy się czepiają, że ja po kimś śmieci nie posprzątałem. Po sobie posprzątam, po kimś nie zawsze. Mogę podać adres, to zapraszam, można posprzątać. Patrzcie, jak zielono jest. W ogóle zaraz ludzie z internetu będą pisać, że film nagrany latem, bo się zrobiło zielono. Nie no, jest już tak zielono, połowa kwietnia, nie wiem jak u was, ale u mnie już jak widać jest zielono. No i jak widać wyszło słońce, więc trzeba spadać, bo ryby raczej w słońce brać nie będą, przynajmniej liny. Zawsze tutaj biorę, jak jest pochmurnie, przynajmniej tak zazwyczaj. Jest jeszcze wczesna wiosna, ale już fajniutko, bo się e, zielono zrobiło. Kończymy e, swoje wędkowanie. Udało się złowić dwa liny, no teraz już mieliśmy pół godziny bez brań. Jak widać, tam w oddali słońce wyszło, więc e, trzeba się pakować. Sposób, patent bardzo fajny. Wydaje mi się, że ktoś się może tym zainspiruje, jak ma wodery. Nie zmarzłem jakoś specjalnie, warto, ważne, aby mieć w miarę ciepłe wodery. Moje jakoś mega ciepłe nie są, ale ogólnie nie zmarzłem, może dlatego, że tymi rybami się podjarałem i wiecie, jak złowisz rybę, to ciepły jesteś, a jak już się potem wypuścisz, to ci się chłodno robi. <laughs> Przynajmniej ja teraz tak miałem. Raz mi się wiaderko trochę zamoczyło jedno z tymi akcesoriami. Dobrze, że akurat wtedy telefonu tam nie miałem, ale niby telefon jest wodoszczelny. Ile w tym prawdy, nie wiem. Taka przypinka do wiadra, by mi nie odpływały. No, podbierak mi raz zginął. Dobra, kończymy wędkowanie.